Ile zarabia Lewandowski? Te kwoty mogą przyprawić o zawrót głowy. Nie od dziś wiadomo, że piłkarze są najlepiej zarabiającymi sportowcami na całym świecie. Żadna inna dziedzina sportu nie jest tak dobrze finansowana, jak właśnie piłka nożna. Mimo iż nie odnosimy w tej kategorii spektakularnych sukcesów, polscy piłkarze mogą liczyć na wsparcie swoich fanów. Nawet najbardziej zagorzali miłośnicy futbolu łapią się za głowę, widząc kwoty wynagrodzeń zawodników. Ile zarabia Lewandowski? Robert Lewandowski jest kapitanem reprezentacji Polski, na co dzień jednak jest napastnikiem w niemieckim klubie Bayern Monachium. To jeden z najbardziej rozpoznawalnych Polaków na całym świecie, głównie dzięki swojemu kunsztowi piłkarskiemu i występom na największych wydarzeniach sportowych. Niektóre strzelone przez niego bramki przejdą do historii, nie tylko polskiego, ale też światowego futbolu. Ile zarabia Lewandowski rocznie? Majątek Roberta Lewandowskiego szacuje się na około 350 milionów złotych. On i jego żona, Anna Lewandowska, posiadają udziały w różnych spółkach, m.in. Protos Venture Capital, Rel Management, LS Investments, Rel Media, Zgoda FC. Na jego wynagrodzenie składają się zarobki z grania w swoim klubie Bayernie Monachium, z reprezentowania Polski oraz z brania udziału w reklamach, których nie jest wcale tak mało. Lewandowski może się poszczycić udziałem w promocji największych światowych koncernów takich jak Coca-Cola, Head i Shoulders, Vistula, T-Mobile, Huawei czy Gillette. Według specjalistów Lewandowski za występ z jednej reklamie może inkasować nawet od 600 tysięcy.
Do 2,5 miliona złotych. Ile zarabia Lewandowski miesięcznie? Lewandowski zarabia 5,5 miliona złotych miesięcznie. Zawrotna kwota, prawda? W 2018 roku znalazł się na 13. miejscu 40 najbogatszych Polaków w rankingu tygodnika Wprost. Na liście najlepiej zarabiających znaleźli się także inni sportowcy, m.in. Marcin Gortat, jednak żadnemu z nich nie udało się dotrzeć na tak wysoką pozycję. Podobno Robert Lewandowski inkasuje około 1,2 miliona euro miesięcznie w ramach kontraktu ze swoim klubem Bayern Monachium. Nie należy zapominać o różnych interesach kapitana polskiej reprezentacji, które również przynoszą mu jakąś część całego wynagrodzenia. Ile zarabia Lewandowski dziennie? Jeśli podzielimy 5,5 miliona, które Lewy zarabia w miesiąc, przez 31 dni, daje to niewyobrażalną sumę 177 tysięcy, które Lewandowski zarabia dziennie. Co następnie daje kwotę 7,4 tysiąca złotych za godzinę. Zarobki Roberta Lewandowskiego mogą szokować, jednak fani nie mają mu za złe tego, ile zarabia, bo godnie reprezentuje nasz kraj. Jest jednym z najbardziej lubianych piłkarzy reprezentacji Polski, nie tylko za jego zasługi, ale też charakter i przystępność. Dla każdego małego chłopca Lewandowski jest wzorem do naśladowania, nie tylko ze względu na zarobki, ale przede wszystkim na osiągnięcia sportowe.